Mamy końcówkę dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Technologia pędzi tak szybko, że miesiąc w branży sztucznej inteligencji to dekada w tradycyjnym biznesie. Modele generatywne rozwijają się w niewyobrażalnym tempie, a świat śledzi każdy ruch gigantów: Google, Microsoft, OpenAI. Kiedy myślimy o tym globalnym wyścigu, nasze oczy automatycznie kierują się na zachód, w stronę Kalifornii. Często wpadamy w ten kompleks, że Polska to co najwyżej rynek zbytu albo dostawca taniej siły programistycznej. I wiecie co? To bzdura. Kompletna bzdura, którą dzisiaj obalimy. Bo jeśli zajrzycie pod maskę największych globalnych modeli, jeśli sprawdzicie, kto stoi za rewolucją głosową albo kto właśnie zmienia logistykę w całej Europie, to okaże się, że ten polski ślad to nie jest tylko kurtuazyjne określenie. To fundament. Dziś sprawdzimy, czy Polska ma realną szansę stać się hubem sztucznej inteligencji, dlaczego algorytmy lubią naszą gramatykę i co szykuje dla nas Rafał Brzoska od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Zaczynajmy. Zacznijmy od czegoś, co wydaje się totalnie nieintuicyjne. Język polski. Przez lata słyszeliśmy, że jest za trudny, zbyt skomplikowany. Te wszystkie szeleszczące zgłoski. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. Siedem przypadków, wyjątki od wyjątków. Wydawałoby się, że dla modeli językowych, które uczyły się głównie na prostszym strukturalnie angielskim, polski będzie barierą nie do przejścia. Rzeczywistość okazała się zaskakująca. Badacze zauważyli fascynujący trend. Zaawansowane modele L L M radzą sobie z polskim nadzwyczaj dobrze, czasem lepiej niż z innymi językami europejskimi. Dlaczego? Istnieje teoria, że to właśnie ta nasza trudna gramatyka jest kluczem. Polski jest językiem wysoce fleksyjnym. Końcówki słów niosą u nas ogromną ilość precyzyjnych danych. Jesteśmy mniej kontekstowi niż angielski, a bardziej precyzyjni w strukturze. Dla matematycznej natury sieci neuronowej to jest po prostu logiczne. Dobrze wytrenowane A I lubi polską składnię, bo pozwala ona na budowanie bardzo konkretnych ciągów przyczynowo-skutkowych. I tu wchodzi na scenę polski projekt Speakleash, znany też jako model Bielik. To jest ten moment, kiedy powinniśmy być dumni. Grupa polskich naukowców i entuzjastów zrozumiała, że nie możemy polegać tylko na danych z U S A. Jeśli nie nakarmimy A I naszą literaturą, prawem, historią i kulturą, staniemy się cyfrową prowincją. Bielik to dowód na to, że Polska ma suwerenność danych. W wielu benchmarkach ten model, stworzony nad Wisłą, dorównuje o wiele większym modelom zachodnim, będąc przy tym znacznie lżejszym i tańszym w obsłudze. To pokazuje, że nie musimy być tylko klientem OpenAI. Mamy własną technologię. Ale badania to jedno, a cashflow to drugie. Czy polskie talenty potrafią na tym zarabiać?
Jeszcze jak?
Warto przypomnieć o ElevenLabs. Choć oficjalnie zarejestrowany w U S A i z siedzibą w Nowym Jorku, został założony przez dwóch Polaków, Piotra Dąbkowskiego i Mateusza Staniszewskiego. Ten niuans jest kluczowy. To polska wizja i talent stoją za tym jednorożcem wycenianym na miliardy dolarów. Ich technologia klonowania głosu i generowania mowy jest uznawana za najlepszą na świecie. Używają jej twórcy gier, Hollywood i wydawcy. To jest właśnie ten polski wkład w globalną technologię, który mierzy się w miliardach. Sam korzystam z ElevenLabs, jest to naprawdę świetne narzędzie. Nie zapominajmy o Brainly z Krakowa. Zaczynali jako proste zadane kropka P L, a teraz dzięki A I są globalnym gigantem EdTech. Ich systemy Smart Solving to w zasadzie osobisty korepetytor dla milionów uczniów w U S A czy Indiach. Albo Synerise Jarosława Królewskiego, mózg dla e-commerce, który analizuje zachowania klientów w czasie rzeczywistym z precyzją, której zazdroszczą im giganci z Doliny Krzemowej. Wojciech Zaremba, współzałożyciel OpenAI, to tylko wierzchołek góry lodowej. Polscy inżynierowie są wszędzie tam, gdzie dzieje się przełom. Nasz wkład intelektualny w rozwój A I jest nieproporcjonalnie duży w stosunku do wielkości naszego kraju. No dobrze, zejdźmy teraz z chmur obliczeniowych na ziemię, a konkretnie do paczkomatu InPostu. Często myślimy o nich jako tylko i wyłącznie o firmie kurierskiej. Błąd. InPost to od dawna software house. Rafał Brzoska wielokrotnie podkreślał, że bez sztucznej inteligencji ich model biznesowy by się po prostu zawalił pod własnym ciężarem. To algorytmy predykcyjne są sercem firmy. Ale najciekawsze jest to, co dzieje się teraz, bo InPost wchodzi w zupełnie nowy etap. Konkurencję z gigantami e-commerce, takimi jak Allegro. Swoją drogą, jeśli chcielibyście, abym omówił ten spór, zostawcie łapkę w górę. Już od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku na rynek ma wejść nowy kanał sprzedaży InPostu w pełni oparty o A I. To strategiczny pivot w stronę handlu detalicznego. Nowa platforma wykorzysta sztuczną inteligencję nie tylko do ultraefektywnej logistyki, ale też do personalizacji oferty i antycypowania potrzeb klienta. A I ma pomóc InPostowi w przejściu z roli dostawcy do roli sprzedawcy, tworząc ekosystem, w którym to system sugeruje zakupy, a paczkomaty służą jako inteligentne punkty odbioru i wymiany. To pokazuje, że sztuczna inteligencja jest kluczem nie tylko do efektywności, ale do totalnego przekształcenia modelu biznesowego i wejścia na nowy, ekstremalnie konkurencyjny rynek.
Podsumowując, czy Polska jest potęgą A I? Jeśli patrzymy na infrastrukturę, na wielkie farmy serwerów, tu wciąż bardzo dużo brakuje nam do U S A czy Chin. Ale jeśli spojrzymy na szare komórki, na software, na innowacyjne startupy i realne wdrażanie tych technologii w biznesie, jak w przypadku InPostu czy ElevenLabs, jesteśmy w ścisłej czołówce. Polska jest naprawdę bardzo ważna w tej całej grze. Kluczem na nadchodzący dwa tysiące dwudziesty szósty rok będzie odwaga, żeby te polskie rozwiązania wdrażać u nas, w polskich urzędach, szpitalach i szkołach, a nie tylko eksportować je na zachód. Potencjał mamy ogromny. A wy? Korzystacie z polskich rozwiązań A I, może nawet nie wiedząc, że powstały nad Wisłą? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.